Jak ułatwić sobie wymiarowanie? Zobaczcie Państwo na to, co robię. Używam wymiaru, klikam sobie na jeden z palety narzędzi, pierwszy punkt, drugi punkt i mam zwymiarowany obiekt w centymetrach. Klikam na drugi sposób wymiarowania, pierwszy punkt, drugi punkt i mam zwymiarowane w milimetrach. Tutaj są jeszcze różne kolory, ale skupmy się na tym, że tutaj są centymetry, a tutaj są milimetry. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Te dwa wymiary są na różnych warstwach. Zobaczcie Państwo, jak zaznaczymy jakiś wymiar, na przykład ten w centymetrach, to tutaj w okienku warstwy pojawi mi się warstwa przypisana do tego wymiaru. Escape'em możemy z tego wyjść. Zaznaczamy drugi wymiar i pojawia mi się w okienku warstwy wymiar szczegółowy. Czyli to są dwa różne style wymiarowania i do tego dwie różne warstwy. No i teraz jak coś takiego osiągnąć? To jest dosłownie kilka kliknięć. Trzeba tutaj mniej więcej wiedzieć o tym, jak się tworzy style wymiarowania oraz też będziemy korzystać z tej palety narzędzi. No dobra, zwróćmy sobie uwagę na początek, że ja tak naprawdę mam włączoną obecnie warstwę 0 i na warstwie 0 teraz rysuję, wymiaruję i tak dalej. Gdybym normalnie teraz użył jakiegoś wymiaru, tutaj mam wyciągnięty pasek z wymiarami, no powiedzmy taki wymiar wyrównany, klik, klik i mam jakiś wymiar zrobiony, tylko on jest zrobiony na warstwie 0, no ma inny kolor, prawda? Ja tutaj stworzyłem trzy warstwy, czy właściwie dwie. Mam warstwę 0 i mam jeszcze wymiar ogólny, wymiar szczegółowy. No i widzimy, że ten wymiar zrobił się na warstwie 0. Wystarczy, że go zaznaczymy, mamy to pokazane w tym okienku tutaj. I jeżeli chcielibyśmy to robić na innej warstwie, no to musielibyśmy po prostu tą warstwę zmienić, czyli na przykład wybieramy wymiar ogólny, wybieramy wymiarowanie, zaznaczamy pierwszy punkt, zaznaczamy drugi punkt i wychodzi nam w końcu to w taki sposób. Ale my chcieliśmy taki wymiar ogólny, a nie szczegółowy. Tutaj mamy wymiar w milimetrach, więc jeszcze musimy ponownie to usunąć i przejść sobie do zakładki opis. Tam jeszcze musimy zmienić, który styl wymiarowania chcemy, czy chcemy centymetry, czy milimetry, czyli ustalamy centymetry. Teraz mogę włączyć to wymiarowanie i w końcu wymiaruję w centymetrach. A co jeżeli chciałbym teraz wymiarować w milimetrach? No to wchodzę do panelu wymiarowania, tutaj zmieniam sobie to na milimetry, wchodzę do panelu warstwy, który jest w zakładce rysuj i zmieniam sobie wymiar na szczegółowy. I teraz po zmianie tych dwóch parametrów mogę już wymiarować w milimetrach i na konkretnej warstwie. No tylko, że to zajmuje trochę dużo czasu, prawda? Musiałem zmienić warstwę i musiałem zmienić styl wymiarowania. A to, co pokazuję tutaj, po lewej stronie, pozwala nam uniknąć zarówno jednego i drugiego. Zobaczcie Państwo, nieważne jaką mam warstwę, nieważne jaki mam styl wymiarowania, to może być ustawione cokolwiek. Nawet zmienimy sobie na warstwę 0, a styl wymiarowania zmienimy sobie na jakiś tam dany przez program ISO 25. I teraz zobaczcie Państwo na to, jak w palecie narzędzi będę miał taki styl wymiarowania z przypisaną konkretną warstwą, no to wybieram sobie ten, który jest napisany jako CM.
Tak jest nazwany. I wymiaruję w centymetrach od razu na tej konkretnej warstwie. Wybieram sobie ten w milimetrach z drugiej strony i proszę zobaczyć, wymiaruję już w milimetrach. No i teraz jak coś takiego osiągnąć? Przejdziemy sobie do czystego rysunku, w którym nic nie mam narysowane, nic nie jest stworzone. Rysunek drugi, jak widzimy, style wymiarowania są te dane od programu. Tak samo, jeżeli chodzi o warstwy, jest tylko warstwa 0. No dobra, robimy sobie to krok po kroku. Pierwsze co, to stworzymy sobie dwie osobne warstwy. Jedna warstwa będzie na ten wymiar szczegółowy, druga na ten wymiar ogólny, czyli klikam we właściwości warstwy, klikam sobie na nową warstwę i pierwsza to będzie wymiar szczegółowy na przykład i kolejna to będzie jeszcze wymiar ogólny. I teraz chciałbym jeszcze tylko zmienić im kolory. Na przykład dla tego ogólnego niech to będzie ten kolor taki niebieski, a dla szczegółowego będzie coś powiedzmy w okolicy czerwonego. No dobra, tylko to mi na razie pozwoli jedynie zmienić na szybko kolor samego wymiaru. Zobaczcie Państwo, wybieram sobie wymiar ogólny, mogę coś tam zwymiarować, no i rzeczywiście jest kolor niebieski, zmieniam sobie na wymiar szczegółowy i teraz mam kolor czerwony. No to taka szybka opcja. Dodatkowo te warstwy pozwolą nam później włączyć, wyłączyć pewne wymiary z rysunku. Gdybyśmy sobie zerknęli na ten rysunek jeszcze na sekundkę, zobaczcie Państwo, jak włączę sobie właściwości warstwy, to dzięki temu, że mam to porozdzielane na wymiar ogólny, na szczegółowy, mogę sobie wyłączyć jeden z widoczności albo drugi z widoczności. Dlatego też tworzymy te warstwy, nie tylko dla koloru, bo kolor da się też ustalić dla samego stylu wymiarowania. Nie musimy konkretnie robić to w takim kolorze, jak jest warstwa. No dobrze, wracamy do rysunku drugiego. Na razie wykonaliśmy sobie tylko te warstwy, stworzyliśmy jakieś dwie. I teraz przechodzimy do zakładki opis. W zakładce opis będziemy mieli panel z wymiarami i chciałbym, żebyśmy stworzyli sobie dwa style wymiarowania. Tutaj klikamy na tą strzałeczkę po prawej stronie. Oczywiście da się to również wpisać jako polecenie w pasku poleceń, wymstyl konkretnie. Na szybko stworzymy sobie dwa dodatkowe style wymiarowania. Klikamy zatem na nowy. Nowy styl wymiarowania, nazwijmy sobie to tak, żeby to sam projektant wiedział, o co chodzi, na przykład to CM i MM, żebyśmy wiedzieli, że wymiarujemy w centymetrach, w milimetrach. To jest taka dosyć prosta metodologia nazywania, więc napiszemy sobie CM, klikamy kontynuuj, no i chcemy, żeby ten wymiar był w centymetrach. Zatem możemy sobie przejść do zakładki jednostki podstawowe i dodajemy przyrostek CM. No ale jeżeli nasz projekt powstaje w milimetrach, to będzie to niepoprawne, bo narysujemy sobie linię o długości 10 jednostek, zwymiarujemy i będzie napisane, że to ma 10 cm, a powinno mieć 10 mm. Dlatego trzeba jeszcze zmienić współczynnik skali na 0,1. Wtedy każda wartość będzie przemnożona przez ten współczynnik. Czyli jak zwymiarujemy linię o długości 10 jednostek, a pracujemy w milimetrach, to program nie pokaże nam 10 cm, tylko 1 cm, no bo 10 razy 0,1. Myślę, że dosyć logiczne. Także tutaj mamy ten współczynnik skali, no i możemy sobie kliknąć już OK. Także widzimy, stworzyliśmy sobie styl wymiarowania centymetry i jeszcze chcemy stworzyć kolejny, klikamy nowy.
Tutaj nie będzie kopia CM, tylko będzie to MM, czyli milimetry. Klikamy kontynuuj. No i teraz musimy sobie zmienić te jednostki podstawowe. Przyrostek na MM, żebyśmy mieli milimetry. I tutaj współczynnik skali już będzie 1. To oznacza, że jak mamy linię o długości 10 jednostek i ją zwymiarujemy, to wymiar pokaże nam 10, no bo 10 razy 1. Dosyć prosta sprawa. I tu jeszcze możemy sobie na sekundkę zerknąć do zakładki dopasowanie. No jeżeli robimy takie wymiary szczegółowe, to być może chcielibyśmy, aby te wymiary były też nieco mniejsze. Tutaj możemy sobie zmienić globalną skalę i zmienię sobie ją na 0,5. To znaczy, że wielkość tekstu będzie dwa razy mniejsza, strzałki będą dwa razy mniejsze i klikamy OK, kliknę zamknij. To też pokażę na sekundkę Państwu jeszcze raz w tym pierwszym rysunku. Jeden z wymiarów jest większy, drugi mniejszy, prawda? Widzimy to wyraźnie, że jeden tekst jest wyższy od drugiego. No i dobra, właściwie mamy tą sprawę już załatwioną. Teraz będziemy chcieli użyć tych naszych wymiarów, no i użyjemy do tego naszego panelu narzędzi, czyli Ctrl 3. Można to też włączyć, jeżeli przejdziemy sobie do zakładki narzędzia i tam znajdziemy w paletach te palety narzędzi. Ale warto zapamiętać sobie skrót klawiszowy Ctrl 3. I jeżeli mamy już to uruchomione, ja tam już jakieś style wymiarowania swoje mam, te, których używaliśmy dosłownie przed chwilą, to możemy stworzyć sobie nową zakładkę. No, jak stworzyć nową zakładkę tutaj w tych paletach? Wystarczy, że klikniemy prawym przyciskiem myszy na dowolną zakładkę, prawy przycisk myszy, następnie nowa paleta. Stworzy nam się nowa paleta, nazwijmy ją sobie wymiary. Ja nazwę wymiary 2, bo już jedną taką paletę mam o nazwie wymiary, więc to będzie wymiary 2. No i teraz będziemy musieli sobie przeciągnąć wymiar do tej palety narzędzi. Dodać. To oczywiście można zrobić na wiele sposobów. Jednym z najprostszych jest po prostu zaznaczenie jakiegoś wymiaru i przeniesienie go właśnie do tej palety narzędzi. Schwycenie go lewym przyciskiem myszy, chwytamy, powinno być coś takiego i przenosimy go do palety narzędzi. I robimy to drugi raz, bo mamy te dwa sposoby. Jak widzicie Państwo, nie zawsze uda się to za pierwszym razem, czasem może nam to nie złapać. Także zaznaczamy sobie coś takiego, łapiemy lewym przyciskiem myszy, nie puszczamy lewego przycisku myszy i wrzucamy. No dobra, ja wrzuciłem 3 razy, więc usunę sobie jeden prawym przyciskiem myszy i usuwam. No i teraz tak, mamy tutaj narzędzia do wymiarowania. Zobaczcie Państwo, że to nie jest tylko ten wymiar wyrównany, ale też może tam być każdy inny wymiar, jaki byśmy tylko chcieli. Liniowy, kątowy, promienia, cokolwiek chcemy. Ale to, co jest dla nas ważniejsze, to żebyśmy kliknęli na ten wymiar prawym przyciskiem myszy. Klikamy na to prawym przyciskiem myszy i tam znajdziecie Państwo właściwości. No i tutaj dzieje się esencja używania tej palety narzędzi, że ona nam pozwala używać wielu różnych narzędzi na wiele sposobów, w bardzo szybki sposób, z nadanymi jakimiś cechami, na przykład przy kreskowaniu, albo jak chcemy nawet rysować jakieś obiekty. Ogólnie warto się z tą paletą zapoznać. Już dwa filmy są u nas na kanale odnośnie palety narzędzi. Klikamy te właściwości I zobaczcie Państwo, o co chodzi. Właściwości tego konkretnego narzędzia. Możemy sobie tutaj pozmieniać pewne rzeczy. Na przykład jak mamy wartości ogólne. I tutaj co jest? Kolor jak warstwa. No fajnie, niech będzie jak warstwa, ale żeby to była warstwa konkretna, na przykład wymiar ogólny albo ten wymiar szczegółowy. I tutaj możemy sobie określić też konkretnie, jaki będzie styl wymiarowania. Skoro na warstwie wymiar ogólny, no to użyjemy sobie tutaj opcji centymetry. Klikamy na to i teraz możemy sobie kliknąć OK. I teraz, jeżeli będziemy używać tego konkretnego wymiaru, klikam na to, kliknę sobie gdzieś tutaj w rysunku, raz, dwa, to zobaczcie Państwo, już mi wymiaruje to w kolorze niebieskim i mam wymiar w centymetrach. A teraz zrobimy to z drugim wymiarem, prawy przycisk myszy właściwości i tutaj już będziemy używać tego wymiaru szczegółowego, więc tutaj tak samo warstwy zmieniamy, to jest dla nas na ten moment najważniejsze, no i ten styl wymiarowania. Tam jeszcze inne rzeczy możecie sobie Państwo zmieniać, ten rodzaj linii, jakaś szerokość i tym podobne rzeczy, ale to już jak ktoś będzie chciał sobie zmienić. My robimy takie najważniejsze rzeczy, czyli teraz milimetry. Klikam OK. No i zobaczcie Państwo, pierwszy wymiar użyliśmy, było w centymetrach w kolorze niebieskim. Używamy drugiego stylu wymiarowania. Ciach, ciach i już mamy w milimetrach i to w kolorze czerwonym. No i teraz jeszcze taka mała rzecz, moglibyśmy sobie tutaj kliknąć prawy przycisk myszy i jeszcze zmienić nazwę, żeby tego nam się nie myliło, więc tutaj nazwiemy sobie centymetry, tutaj prawy przycisk myszy zmieniamy nazwę milimetry. No i to, co jest ważne jeszcze przy tym, ta paleta narzędzi nam się zapamięta, to znaczy, że jak włączymy sobie za tydzień program, to też będziemy mogli tego używać. I ja włączę teraz jakiś nowy rysunek, bez szablonu, metryczny. I teraz mam nowy rysunek, zupełnie nowy, rysuję sobie tam jakiś prostokąt, chcę go zwymiarować. No i co robimy? Przechodzimy do palety narzędzi. Pamiętajcie Państwo, skrót klawiszowy Ctrl-3, to się może przydać, bo paleta narzędzi jest fajna, tylko zajmuje trochę miejsca. Jeżeli zajmuje nam tego miejsca za dużo, to warto ją szybciutko wyłączyć i Ctrl-3, jeżeli będziemy jej potrzebować. Teraz wybieramy sobie wymiar w centymetrach, klikamy pierwszy punkt, drugi punkt i mamy zwymiarowany ten obiekt w centymetrach. Chcemy milimetry? Proszę bardzo, klikamy, ciach, ciach i gotowe. No i jeszcze raz powtórzę, to będzie zapamiętane, to znaczy, że nie musimy tego robić za każdym razem, kiedy mamy jakiś nowy projekt. Poświęcamy 10 minut raz w życiu i korzystamy z tego tak długo, jak tylko będziemy chcieli. I jeszcze na koniec może tak dorzucę, że ja tutaj pokazałem to w przypadku takiego wymiarowania, ale tam możecie Państwo sobie użyć też jakichś innych narzędzi, jak na przykład ktoś chce okrąg, Narysowałem jakiś okrąg, zaznaczam taki okrąg, przerzucam go podobnie do tej palety narzędzi, tak jak to było z tym wymiarowaniem. I tutaj też możemy kliknąć prawy przycisk myszy, właściwości i na przykład ustalić, że ten okrąg ma się zawsze rysować w kolorze czerwonym i na przykład z szerokością powiedzmy 1,0. I tam jeszcze możemy sobie jakieś inne parametry ustawić, klikamy OK. I teraz jeszcze włączę sobie tylko w pasku statusu szerokość linii, żeby była widoczna. Jak teraz będę używał tego polecenia okrąg z palety narzędzi, nie takiego zwykłego, tylko z palety narzędzi, klikamy, no to proszę zobaczyć, że ten okrąg rysuje się w kolorze czerwonym i z tą większą szerokością. Więc jeżeli często byśmy musieli zmieniać jakieś tam parametry, na przykład te warstwy albo właściwości, albo ten styl wymiarowania, to możemy do tego użyć palety narzędzi. Niesamowite narzędzie. Również zachęcam do obejrzenia dwóch poprzednich filmów dotyczących pracy z paletą narzędzi. Film już cały nagrałem i teraz mi się jeszcze przypomniała jedna ważna rzecz odnośnie tej palety narzędzi. Otworzyłem przed chwilą ten rysunek trzeci, prawda? On był czysty. Otworzę jeszcze raz nowy rysunek, czyli klikamy sobie na nowy rysunek bez szablonu metryczny i nie wspomniałem o jednej ważnej rzeczy. Zobaczcie Państwo, w nowym rysunku nie mam stylów wymiarowania swoich, ani jak wejdziemy sobie do zakładki rysuj, nie mam swoich warstw, ale kiedy użyjemy takiego wymiaru, na przykład tego centymetry i użyjemy tego jeszcze milimetry, to proszę zobaczyć, że te warstwy dodadzą mi się automatycznie. Przed chwilą ich nie miałem, teraz je mam. I tak samo będzie w zakładce opis. Przed chwilą miałem tam dwa style wymiarowania, a teraz mam już cztery, bo te dwa dodatkowe mi się dodały. Także program zapamięta nam w tej palecie narzędzi nasze sposoby na wymiarowanie, czy tam narysowanie jakichś obiektów, ale zapamięta również te style, które są do tego przypisane, czyli właśnie ten styl wymiarowania, czy też mamy przypisaną jakąś konkretną warstwę.